Cześć, słuchaj, pewnie masz wrażenie, że ostatnio troszeczkę za dużo jest tych trudnych spraw. Pewnie czujesz, że jest troszeczkę zbyt ciężko, a jakby ile może być tych trudnych spraw. Dlatego dzisiaj nie będzie ich. Dzisiaj nie będzie trudnych spraw. Dzisiaj będą najtrudniejsze sprawy.
Po dwóch miesiącach wspólnego mieszkania osiemnastoletnia córka Anny Marta coraz swobodniej czuła się w towarzystwie partnera matki.
Czemu ten paradokument jest tak hardkorowy? Czemu mi to robicie?
Atmosfera w domu staje się coraz bardziej napięta. Marta, mimo krytyki ze strony brata, otwarcie już kokietuje partnera matki.
Postaram się zaskoczyć jakimś innym paradokumentem niedługo, ale na razie są odcinki, które muszą być nagrane. Odcinki, gdzie jak przeczytasz opis, to nie da się tego pominąć. Moja droga, mój drogi, to ciumkaj loczki.
Kic, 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 kic.
Już zaczynamy, ale chciałbym pożebrać w tym miejscu. Jako naczelny żebrak chciałbym wyżebrać subskrypcję. Tak się składa, że zaraz mogę mieć trzy miliony widzów, a to już jest prawie połowa ludzi na świecie. Zapewniam, że nie dążę do żadnej dominacji oraz niszczenia demokracji. Ja chciałbym dogonić mojego przyjaciela Blowka i wystąpić jeszcze raz w Familiadzie. Takie są moje ambicje.
Zejdźmy troszeczkę z ziemi i na przykład krzyknijmy wieloryb.
Proszę, sub subskrybuj, jeżeli chcesz oglądać moje filmy dalej. A jak nie chcesz subskrybować, to i jesteś człowiekiem?
Ty jesteś prostytutką?
Od ponad roku partnerem Anny jest młodszy od niej o pięć lat Piotr Krzętowski. Dzieci cieszyły się, że ich mama nie jest już samotna.
Zanim zaczniemy, chciałbym zaznaczyć, że ja ich wszystkich nie lubię. Po prostu źle im patrzę z oczu, ja ich wszystkich nie lubię. Skoro mamy to za sobą, to dobrze, chodźmy dalej.
Nie miały też nic przeciwko temu, kiedy mężczyzna postanowił wprowadzić się do ich mieszkania.
Postanowiliśmy dać sobie szansę i zamieszkać razem na próbę. Trochę się obawiałam, jak się pomieścimy w tym naszym mieszkaniu, ale nie chciałam stracić szansy na szczęście. Tyle lat byłam sama.
Rozumiem, że facet do domku to już zaklepany. Zamkniesz drzwi, już wyjść nie może.
Anna była atrakcyjną i interesującą kobietą. Byłem pewien, że ani różnica wieku, ani jej dzieci nie będą stanowić przeszkody dla naszego związku.
No to się zesrasz.
Po dwóch miesiącach wspólnego mieszkania osiemnastoletnia córka Anny Marta coraz swobodniej czuła się w towarzystwie partnera matki.
No i tutaj chciałbym Państwa y, poinformować, że część mnie właśnie obumarła. Trochę mniej teraz istnieje i moja dusza została gdzieś głęboko zakopana. Co ty robisz? Co ty robisz? Co ty? No i przyszedł atencjusz. Dzięki tobie jakoś tak lepiej to przeżywam. Bo wiesz co, bo jeszcze rok temu bym po prostu skoczył z okna, a teraz...
A teraz to z dywanu wszystko skoczę.
Mama niepotrzebnie się martwiła. Piotr był akurat w pobliżu, więc poprosiłam go o pomoc. Nie powinna być zła. Poza tym to ona chciała, żeby był naszym nowym ojcem.
Czekaj, czekaj. No nie wyglądasz na opóźnioną, może troszeczkę na głupią, ale w dalszym ciągu to nie tłumaczy tego, że przez osiemnaście lat swojego życia nie nauczyłaś się wycierać swoich pleców. To nie jest wcale skomplikowane. Właśnie wyciągnąłem kota za pleców i się da. Normalnie.
Już od jakiegoś czasu nie podobało mi się zachowanie Marty. No ale kiedy zobaczyłam, że paraduje półnago przed Piotrem, wiedziałam, że coś jest nie tak. Musiałam sobie to z nią szybko wyjaśnić.
Daddy issues.
Po incydencie w łazience Anna postanawia poważnie porozmawiać z córką na temat jej niestosownego zachowania w obecności jej chłopaka.
No przynajmniej pozwoliła jej założyć spodnie w dzień podziękowania w imieniu widzów.
Jak ty się zachowujesz? Co to w ogóle miało znaczyć?
Ale o co ci chodzi? Znowu jakieś pretensje?
Paradujesz półnaga przed obcym facetem i ty uważasz, że to jest normalne?
Obcy? Myślałam, że Piotruś ma być naszym nowym tatusiem.
Wiesz co, nie bądź bezczelna.
Jesteś zazdrosna?
Nie no, to po prostu naprawdę duży cringe. A ty nie widziałaś tego faceta w poprzednich odcinkach, nie chcesz się nigdy obudzić i zobaczyć go w swojej wannie.
Zachowywałaś się jak jakaś pierwsza lepsza.
Dokończ, sugerujesz mi, że jestem dziwką?
A czy ja to powiedziałam?
Jestem u siebie i chyba powinnam czuć się swobodnie. Poza tym twojemu Piotrusiowi też się coś od życia należy, a ja wiem, co kręci takich jak on.
Słuchaj, uważaj.
Co ty mówisz?
Powiesz jeszcze jedno słowo i naprawdę będzie za dużo.
Zrobiłam ci przysługę. Zobaczysz, jaki teraz będzie nakręcony.
O nie. To jest trzecia minuta paradokumentu. Ja już jej nie chcę.
Co się z tobą ostatnio dzieje? Ja cię w ogóle nie poznaję. Ty chcesz konkurować ze mną o mojego faceta?
Na szczęście mi się nie chce, ale chyba nie masz wątpliwości, kogo by wybrał. Miałabym go w pięć minut.
No i kolejny dowód, że nie opłaca się mieć dzieci i że Spartanie mieli trochę racji.
Matka jak zwykle robiła z igły widły. Sama spotykała się z młodszym facetem i sama sprowadziła go do nas do domu. Powinna się liczyć z tym, że w pewnym momencie ktoś młodszy może go jej odebrać.
Ty, psychola, tak, wait. Czy ty właśnie pokazujesz backstory psychokapl?
Boli mnie zachowanie Marty. Wydaje mi się, że ona w ogóle nie wierzy w nasz związek.
No ale czemu się dziwisz? Marta dorasta, przychodzi okres buntu i, i czego ty od niej oczekujesz? Chyba wiesz, jaka Marta jest, tak?
Jaka? Zjeba.
Ja chyba już nie pamiętam swojego okresu buntu.
<laughs> Przestań, po prostu sobie z nas zażartowała, no.
No, ładne mi żarty. Ty wiesz, co ona mi powiedziała?
No.
Że mogłaby ciebie odbić w pięć minut.
<laughs> Tak powiedziała? Naprawdę? A to smarkula.
Ojoj. O, nie w pięć minut. Ona przekazała tego wirusa, żeby poderwać tego typa przez matkę. Nie musiała nawet nic robić. Widać po jego oczach. Wanna pierdolona.
No, mam oczy, tak? Widzę, jak ona jest piękna, młoda, jak faceci na nią patrzą.
Oj, kochanie, przestań, Aniu. Przecież chyba dobrze wiesz, że dla mnie to liczysz się tylko ty.
Dobra, psycho Kamil, ty jesteś yo-yo i tyle.
Mój pierwszy mąż zostawił mnie właśnie dla młodszej i drugi raz bym tego nie przeżyła.
Świętej pamięci koleżanka. Jakby po coś nagrywają trudne sprawy i po coś jest ten początek taki, wiesz, no.
Tego samego wieczoru Piotr przygotował dla Anny i jej dzieci kolację. Ma nadzieję, że w ten sposób uspokoi napiętą atmosferę w domu.
Marta, a ty się gdzieś wybierasz? Nic nie mówiłaś.
A to w domu już nie można ładnie wyglądać? Trzeba chodzić w dresach albo w jakichś szmatach?
Czy ty nazwałeś właśnie matkę szmatą?
Trzeba chodzić w dresach albo w jakichś szmatach?
Mam jedną prośbę, abyście byli wyrozumiali dla kucharza.
Jestem tak głodny, że zjadłem konia z kopytami.
<laughs>
Słuchajcie, tak mówią młodzi ludzie przy stole, a w tle leci dlaczego ja. Och, przypominają mi się stare czasy, tak to wyglądało w moim dzieciństwie.
Już nie pamiętam, kiedy tak wspólnie jedliśmy kolację.
O, kochanie, od teraz będzie już tak zawsze. Obiecuję.
Jak my ci się odwdzięczymy?
E, wiecie co, ja może pójdę po sok.
Mm, mm. Mm.
Zżygam się zaraz.
Nie robiliśmy z Martą nic zdrożnego. Oczywiście pozwalałem sobie od czasu do czasu na niewinny flirt, no ale byłem jeszcze młodym i zdrowym facetem. Zresztą trudno było ignorować osobę taką jak Marta.
Na Madagaskar z tą Olą, to znaczy Martą, Marta.
Następnego dnia Anna, wracając z zakupami przez park, jest świadkiem niecodziennej sceny. Jej nastoletnia córka całuje się z dużo starszym od siebie mężczyzną.
No co ty pan wyprawiasz z moją córką?
O co ci chodzi? Wariatka jakaś, o co ci chodzi, kobieto?
Jak panu nie wstyd? To nam mogła być pana dzieckiem.
Mamo, uspokój się. O co ci chodzi?
Zaraz dam, o co mi chodzi.
No właśnie, o co pani chodzi? Przecież Marta jest pełnoletnia.
To jest dziewiąta minuta paradokumentu. To nie jest rozwinięcie, to nie jest zakończenie opowieści. To jest początek i ostatni sygnał, abyś uciekał stąd w trymiga.
Dobra, spadam, nie interesują mnie te rodzinne dramaty.
No niech pan lepiej spada, lepiej niech pan spada.
Bartek, poczekaj, pójdę z tobą.
Nie, ty to wracasz ze mną do domu.
No na Madagaskar ją!
Nie! I zapamiętaj sobie, że masz się nie mieszać w moje sprawy, bo tego pożałujesz.
Dziecko, ty mi grozisz?
Nie, ja ci tylko uświadamiam, że masz się w nie nie mieszać.
Ja się zaraz uświadomię, jak śmiesz w ogóle.
Bartek, poczekaj.
Marta, poczekaj, ja ci zabraniam iść z tym facetem, rozumiesz?
Ej, ale wiecie co? Nie trzeba głośno mówić i krzyczeć, żeby w swoim głosem tak jak ta kobieta. Niesamowite!
Co, co ja zrobiłam źle?
Źle zrobiłaś, decydując się na dziecko. Nie opłaca się! Paradokument przynajmniej jednego mnie nauczył, że nie opłaca się mieć za cholerę robaków, biedaków. Dziecko jest jak szczeniaczek, słuchajcie. Jest słodki, śmiesznie biega, kręci pupcią, jest super. Po czym zrobi jedną kubkę, na którą staniesz, po czym nasika ci na materac, po czym pogryzie ci ulubione kapcie, po czym ci nażyga na wycieraczkę i jeszcze na koniec dnia ci zje twoją ulubioną panakottę. I się zastanawiasz, czy da się jeszcze zwrócić.
To dziecko, bo psa jeszcze się ogarnie.
Marta, powiedz mi do cholery, skąd ty masz te pieniądze?
A co ci to obchodzi?
Donaty.
Ty jesteś prostytutką?
Wow, jesteś youtuberem?
Marta, zadałam ci pytanie.
A jeśli jestem, to co? Wyrzucisz mnie z domu? Żartowałam tylko.
No, czyli youtuber.
Marta, proszę, powiedz mi, skąd masz tyle pieniędzy?
Jeju, po prostu faceci, z którymi się spotykałam, od czasu do czasu dawali mi pieniądze na ciuchy, kosmetyki i tak dalej.
To ty się spotykasz z tymi facetami dla pieniędzy.
A, dobra, czyli nie youtuberka. Streamerka, tak!
Boże, dziecko, jak ty tak możesz?
A co? Mam być z jakimś gnojkiem, żeby zajść w ciążę i żeby zostawił mnie samą z dziećmi? Nie jestem taka głupia jak ty.
Moja własna córka nie widziała w tym nic złego, że spotyka się z facetami za pieniądze.
To nie jest już twoja córka. Madagaskar. I kontenery z jabłkami polskimi lub węglem. Tam, gdzie odpływa Stena Line, port w Gdyni, jak jedziesz na Rewę. Jeden z kontenerów obok Pogórza, pod Pogórze, tam obok kościoła.
Nie rozumiałam tego oburzenia. Wszystkie moje koleżanki tak robiły. Poza tym, jak miałam zdobyć kasę na te wszystkie kosmetyki i ciuchy? No chyba nie z pensji matki.
Jesteś tak dużym pasożytem, że nawet ciebie robakiem nie nazwę. Bo robaków to ja mam jednych. Czyli was. O, nam to dało mi się serduszko.
Marta miała wyrzuty sumienia z powodu porannej awantury z matką. W ramach przeprosin postanowiła przygotować rodzinny obiad.
A gdzie jest Piotr?
Postanowił przenocować u siebie.
Szkoda. Zrobiłam jego ulubione danie.
Myślę, że jakoś to przeżyję.
A co, pokłóciliście się?
Ej, czy to jest sok pożyczkowy w dzbanku? O jest, to powinno być nielegalne! Przecież to normalnie bomba jest! Jak można trzymać takie coś na widoku? Przecież to ktokolwiek przyjdzie, rozleje ci na kanapę i kanapa do wymiany!
To nie udawaj, że cię w ogóle to interesuje.
Ale o co ci znowu chodzi?
Oznajmiłeś mi, że rzuciłaś szkołę, bierzesz pieniądze od tych starszych facetów. Czy ty wiesz, dziecko, że któryś z nich może ci zrobić krzywdę?
Krzywdę? O czym ty w ogóle mówisz? Przecież nie spotykam się z jakimiś zbokami.
Hmm. A jak inaczej nazwać czterdziestolatków, którzy płacą dziewczynie za to, żeby z nimi poszła na randkę? Z osiemnastolatką? Wiesz co, yy, to są zboki, to chciałem powiedzieć.
Zresztą ja myślę, że dla ciebie to liczą się tylko te pieniądze.
Nie spotykam się z byle kim. Poza tym, za kogo ty mnie w ogóle uważasz?
Znowu się kłócicie?
Boziu, ten chłopak Antonim jest takim piątym kołem uwozu w tym paradokumencie, biedny. Mam nadzieję, że zaraz będzie miał swoją chwilę.
Dzień później Anna wraca z pracy bardzo szczęśliwa. W domu czeka na nią syn, którego coraz bardziej niepokoi partner matki.
Co ty taki jakiś smutny? Coś się stało? Coś w szkole?
Chciałem z tobą porozmawiać.
O, o, czyżby to teraz moment, w którym Antonim się pokaże?
Słuchaj, nie podoba mi się ten cały Piotrek.
No nie. Ty też jesteś zazdrosny?
On zazdrosny, ale o kogo? O wycieranie plecków przez pana Piotra?
No, tak się składa, że miałam w końcu okazję porozmawiać z Piotrem. On ma chyba rację. Wy jesteście oboje o mnie zazdrośni, bo ja całe życie poświęcałam tylko wam.
Mamo, o co ci chodzi? Ja w ogóle zapominam, że ty jesteś w domu, robię rajdy w WoWie. Diaksa wbić w lolu muszę. Tibi topkę chcę dobić. Plemiona chcę mieć jak najwięcej osad. Co ty gadasz, stara? Mam problem, bo pan Piotr, twój chłopak, rucha moją siostrę. To nie jest fajne. Tu jest problem. Tu jest pies pogrzebany.
Jak zwykle zero miejsc. Musiałem zaparkować na samym końcu. Cześć Antek, co widziałeś z autobusu?
Ja idę odrobić lekcję.
Antek, coś się stało?
Nie, nic tam. Antosiowi coś tam się wydawało.
Ania próbowała to lekceważyć, ale już wcześniej zauważyłem, że nastawienie jej syna względem mnie znacznie się zmieniło. Wcześniej dogadywaliśmy się jak przyjaciele, ale później Antek zaczął traktować mnie jak wroga.
Wytrzyj mu plecki!
Pięć minut później.
No, przepraszam, że całe życie myślałam tylko o was. O tym, żeby mieć w co was ubrać, co wam dać do jedzenia.
No tak, matka Polka jadziwka.
Marta, dlaczego ty tak mówisz?
Oznajmia fakt aktualny, sytuację dotychczasową, wydarzenie, które się wydarzyło, prawdę objawioną.
Kilka dni po nieudanym pojednaniu z Martą, Anna wraca z pracy przez pobliski skwer do domu. Na jednej z ławek niespodziewanie zauważa swojego partnera z inną kobietą. Kiedy podchodzi bliżej, okazuje się, że ten całuje się z jej córką.
To mógł się spodziewać, że tak się wydarzy. Ja, żem nie celował, czy to się stanie, tylko gdzie to się stanie? No bo wiecie, było już kazirodztwo w sypialni, no to byłem ciekaw, jaką lokację tym razem Polsat wybierze.
Ania?
Co wy? Co tu się dzieje?
E, daj sobie wytłumaczyć.
Ja, nic mi nie będziesz tłumaczył, ja wszystko widziałam. Ale... Jak długo to trwa? Jak długo robicie ze mnie takiego durnia? Zostaw mnie, nawet mnie nie dotykaj.
Bardzo cię proszę, uspokój się i nie krzycz, proszę.
Ta nie może beki, bo nagrywa swojego pranka na swój kanał na YouTubie Marcia Official. I lada moment Marci wyskoczy za krzaków i krzyknie It's a prank, bro.
Brzydzę się tobą, rozumiesz? Brzydzę się, nawet ci nie chcę więcej widzieć na oczy, rozumiesz?
Mamo, uspokój się.
Uspokój się.
Krzykiem nic nie załatwisz. Stało się, musisz się z tym pogodzić.
Ty chcesz mnie teraz tutaj uspokajać? Z tobą też nie chcę rozmawiać. Specjalnie to zrobiłaś, specjalnie go tu przyprowadziłaś, żebym was przyłapała.
Nie, to nie tak. Mi na nim naprawdę zależy.
Jezu, przestań, nawet nie chcę tego słuchać.
Powiem wam tak, nie jestem zaskoczony, nie jestem nawet obrzydzony. Gdy zacząłem ten odcinek, ja wiedziałem, że tak musi być. E, bardziej mnie te plecki szokowały. Słuchajcie, jeżeli e, ja umrę w wieku dziewięćdziesięciu lat, to nie będę zaskoczony takie, wow, umarłem. Nie, po prostu umarłem, bo miałem dziewięćdziesiąt lat i jakby to, to samo uczuć. Nie wiem w ogóle, o co chodzi w tej mojej przenośni teraz. No ale życie się zaczyna, życie się kończy, trzeba pamiętać o tym, że co się ma stać, to się stanie, wydarzy, trzeba żyć teraz, docenić tą chwilę, którą spędzamy teraz razem. To połączenie między mną a setkami tysięcy ludzi. Gdy pytacie się mnie, to cenię najbardziej, to powiedziałbym właśnie, że ludzi. Ludzi, którzy wyciągnęli na mnie pomocną dłoń, zasubskrybowali mój kanał lub dali łapkę w górę pod moim filmem.
Co ja takiego ci zrobiłam? Za co ty mnie tak nienawidzisz?
Bo ją urodziłaś. Ja też nienawidzę istnieć.
Jaka ja byłam głupia. Pewnie od początku miałeś mnie gdzieś.
Nie, to nieprawda. To wyszło tak jakoś y, samo z siebie, naprawdę. To...
Zakochaliśmy się w sobie.
Co? Ty chyba zwariowałaś. Nie mówisz na serio.
A co cię to obchodzi?
O, ty, Antek wbija. Stary, czoło nastaw i z główki Piotrowi, a potem Marci Official.
Ile to już trwa?
Aniu, ale czy to teraz ważne?
Od dwóch miesięcy.
I przez cały ten czas... Wiesz co? Wynoś się. Wynoś się z mojego domu!
Aniu, Aniu, proszę cię. No,
Wynoś się i zabieraj.
Jej, Antek też złapał ziomka i jeszcze ma bekę. Haha, haha, haha. Jego pierwsza bójka w życiu, gratuluję, Antek.
Zabieraj te szmaty. Nie chcę cię więcej widzieć.
W takim razie ja też się wyprowadzam. Będę mieszkać razem z Piotrem.
Tylko spytaj tatę o zgodę, to znaczy Piotra.
Pięć minut później.
Mamo, siedzisz tutaj już tak tydzień.
Co mówisz, synku?
Że siedzisz tutaj tydzień. Bez mycia, bez przebierania się.
Co mówisz, synku?
Pomyślałem, że potrzebujesz pomocy.
Najlepszą osobę spytałeś o pomoc. Było po prostu mamę umyć. Zwróć się w końcu, pasożycie numer dwa.
I co, ona ma mi pomóc? Ja już nie mam córki.
Ojej, mamo, on i tak w końcu by cię zostawił.
Wiesz co, wyjdź stąd, wyjdź stąd. To nie jest już twój dom.
Mamo, w końcu będziesz musiała mi to wybaczyć.
Jaka ty jesteś zła influencerka. Jak ja ciebie nie lubię. Antka też nie lubię, ale przynajmniej nie przeszkadza. Po prostu jest trochę cofnięty w czasie, no. Co ja powiem, no.
To był jednak durny pomysł.
No.
To był jednak durny pomysł.
A co będzie z mamą?
Jakoś sobie poradzę. Jak zawsze, jak zawsze.
Jak to zawsze? To kiedyś była podobna sytuacja? Rozumiem, że oglądamy sequel, tak? To jest trzecia część z trylogii, tak?
Nie chciałam, żeby tak wyszło.
Tak? Przez pomyłkę wskoczyłaś do łóżka faceta mamy? Weź nie ściemniaj.
Wywal jej z główki, Antek!
Nie wiem, co mi strzeliło do głowy, prosząc Martę o pomoc. Sprowadzając ją do domu, poczułem się jak frajer. Była ostatnią osobą, która mogła wyciągnąć mamę z dołka. Musiałem wymyślić coś innego.
Zabij Piotra!
Wybaczysz mi kiedykolwiek?
A myślisz, że z Piotrem to koniec?
Po tym, jak mnie potraktował?
W sumie to ja nawet nie wiem, jak on cię potraktował.
Powiedział, że jestem nudna, że ładna buźka to nie wszystko, a poza tym umówił się z inną.
Bydlak jeden.
Mamo, będę mogła tu zostać?
Marta, powiem ci tak, dziewczyno, pod blokiem sobie możesz zrobić ziemiankę i tam możesz pierdzielić sobie swoje głupoty sama. Wynocha z mojego bagna przez te wrota. Pasożycie śmierdzący. A ona się zgodzi, bo matczyna miłość jest przepotężna. To jest naprawdę niesamowite. Matczyna miłość jest po... I trochę szanuję, trochę współczuję.
Było mi tak wstyd przed mamą. Przez tego gnojka nie miałam się gdzie podziać.
Racja, mogłam iść do każdego innego faceta, ale to nie było to samo. Każdy był taki sam.
Dobra, przestań gadać głupoty, Marcia Official. Czas na ciążę.
Dobra, Marta, skończmy te gierki. Jesteś w ciąży, tak? Super. I dlatego Piotr cię wyrzucił z domu?
On nic nie wie.
Słuchajcie, kiedyś za kilka lat będę wykładał specyfikę paradokumentów. Słuchajcie, jestem w stanie po minucie obejrzenia paradokumentu wywróżyć tak naprawdę, jak się on zakończy, jakie będzie rozwinięcie, zakończenie i początek, ale również i po, jakby yy, sam schemat odcinka. W sensie one zawsze są zbudowane tak, że jest coś ciekawego, potem jest nudne, potem ciekawego, coś jest nudne, potem ciekawego, więc ja wycinam te nudne momenty, ale również za każdym razem jak jest zdrada, to z reguły się okazuje, że to jednak nie tak, ale jednak tak. I jakby z reguły te odcinki wszystkie są takie same. Wydaje mi się, że na paręset odcinków trudnych spraw przynajmniej co dwadzieścia pięć jest ten sam scenariusz, tylko po prostu inni aktorzy i w innej lokalizacji. Szok, zdrada, związek nielegalny, a potem ciąża, potem jednak nie, albo czasami tak i koniec, napisy końcowe.
Nie jestem pewna, czy to on jest ojcem.
Nie no, ja się chyba zabiję.
Ja też.
Teraz to chyba trochę za późno na moje rady, tak? Znam chociaż tego drugiego kandydata na ojca.
W grę mogło ich wchodzić z trzech.
Aż trzech?
Trickshot!
Anna i Marta na nowo zbliżyły się do siebie. Właśnie wracają z pierwszej wspólnej sesji u psychologa.
Miła ta pani psycholog.
No, wydaje się taka dosyć rozsądna.
To po wizycie z nią stwierdziłaś, że chcesz ze mną spędzać więcej czasu?
Tak, ale wydaje mi się, że chyba niewiele nam to pomogło.
No, gdybyś wpadła na ten pomysł wcześniej.
No, ale to uważasz, że to moja wina?
Nie no, mamo, to nie tak. Chyba.
Ale co chyba?
Co chyba, co chyba? Ja tam zaraz wejdę do tego paradokumentu, bo już z butów wywala!
No po prostu... Po prostu chciałam cię przeprosić.
Czy ja dobrze słyszę? Ty mnie przepraszasz?
Tak, ale jeszcze piętnaście minut odcinka, więc zaraz się tak czy tak coś jeszcze odbije.
Marta jest w ciąży.
Przeprosin? <laughs> Chyba żartujesz. Marta w ciąży?
No nie.
No dobrze, ale co to właściwie miałoby mnie obchodzić?
Bo ty jesteś ojcem.
<laughs> Żartujesz, nie, no to... Dobrze przecież wiesz, że w przypadku akurat twojej córki to ojcem może być tak naprawdę każdy.
Zamknij się, jak śmiesz!
Uuu, prawda boli, co?
Twarz po ojcowskim też.
Zamknij się, jak śmiesz!
Jeszcze tego samego dnia wieczorem Marta odwiedza Piotra w jego biurze. Chce z nim porozmawiać na temat swojej ciąży.
Zaraz wezwę policję.
Tak, poproszę o panów policjantów. Podnieśmy koszty produkcji trudnych spraw o sto złotych.
Wiesz, myślałam może, że... Zresztą już nie mogę wytrzymać z moją matką. Ona ciągle robi jakieś wieczne awantury i pretensje.
No ale między nami koniec.
Dalej masz do mnie pretensje?
Chcesz mnie wrobić w ojcostwo dziecka.
O kurwa. O.
Musiałam jej coś powiedzieć, bo w końcu i tak wszystko się wyda, żeby wzięła mnie z powrotem do domu. Ty mnie wyrzuciłeś, a przecież nie mogę spać pod mostem z brzuchem.
Mm.
To co? Zgoda?
Nie moje. Zgoda. <laughs> No tutaj.
Co jest, kurwa? Co jest? Ale oni tam polecieli w ślin, o fuj! O, no muszę przydać sobie puszczać to jeszcze. O Jezu! Damn, jak oni ślinówę tu polecieli! Ała! Co jest?
O, ła, ostrożnie.
Oj, przepraszam, tak bardzo się stęskniłam. Czekaj, chyba mam chusteczkę w torebce.
No czekaj, no chyba, chyba leci mi krew.
Mi lecą łzy.
I gotowe.
A? O.
Piotr to skończony dupek. Strasznie żałowałam, że ktoś taki będzie ojcem mojego dziecka. Ale musiałam zaakceptować ten fakt i postarać się, żeby mojemu dziecku niczego nie brakowało.
Ale z ciebie, doktor Dolittle.
Badania D N A przeprowadzone na próbce zdobytej przez Martę wykazały, że Piotr jest ojcem biologicznym nienarodzonego dziecka. Marta postanawia go o tym niezwłocznie poinformować.
Ta, a myślałem, że będzie happy end.
A ja myślałem, że ty naprawdę się za mną stęskniłaś.
Nie, ale jeśli poprawić to humor, to po tym pocałunku naprawdę zrobiło mi się niedobrze. Zresztą możesz mnie wyzywać od dziwek, ku... Y, czego tam sobie chcesz, ale to nie zmienia faktu, że będziemy mieć razem dziecko.
I to dziecko będzie Martyna Official.
<laughs> Nie, nie, o nie! My nic nie będziemy razem mieli! Zapomnij!
O! Gość leci cofać czas. Ekko się znalazł.
Następnego dnia po spotkaniu ze swoim prawnikiem Piotr Krzętowski postanawia przeprosić Martę Malewską. Zdając sobie sprawę, że nie ucieknie od odpowiedzialności i próbując uniknąć skandalu, postanawia zaproponować ugodę.
Czyli uznasz dziecko?
<laughs> Mam jakieś inne wyjście?
Afryka.
Ten numer z D N A był naprawdę bardzo sprytny, także wygrałaś, okej. Będę ci płacił dwa tysiące co miesiąc.
Co? Dwa tysiące złotych alimentów? Przecież za tyle to sobie można życie ułożyć. Ja dostawałem cztery razy mniej. Co jest?
Piotr był okrutnym, samolubnym facetem. Cały czas sądził, że zaszłam w ciążę tylko ze względu na pieniądze. Ani ja, ani moje dziecko nie potrzebowaliśmy kogoś takiego w naszym życiu.
No, to bardzo ładnie. No to nie do widzenia. Wam też nie do widzenia. Papa, pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał. Przynajmniej tak możecie mi podziękować za te tutaj marnotrawstwo waszego i mojego czasu i męczenie się, męcze, męczarni w sensie. No to heja, papa.